13 września na dzierżoniowskiej hali OSiRu odbyło się VIII seminarium karate Kyokushin w Dzierżoniowie. Do Dzierżoniowa zjechali się karatecy z różnych regionów Polski.
Seminarium ma na celu naukę karate kyokushin. Co roku przyjeżdża pierwsza liga karate kyokushin z Polski. W tym roku jest wicemistrz świata Piotr Moczydłowski z Warszawy, no, który zaprezentuje swoje umiejętności, swoją taktykę walki dla uczestników tego seminarium. Kluby wysyłają swoich przedstawicieli. No, przekrój tutaj jest od czarnych pasów do pomarańczowych. No, myślę, że jest to kolejna nauka tego, co robimy od wielu lat, bo wiadomo, że nigdy wszystkiego się nie nauczymy. Całe życie musimy kształcić się i starać się dojść do mistrzostwa. Zapraszamy również wszystkich chętnych na zajęcia do Dzierżoniowskiego Klubu Karate. Zajęcia odbywają się w Zespole Szkół Gimnazjalnych nr 3 w poniedziałki, środy i w piątki od godziny 17 do 20:30 z podziałem na grupy wiekowe. Mamy również zajęcia w Pieszycach, które odbywają się w czwartki od 17:30 do 19:00. Prowadzimy również sekcje w Niemczy we wtorki i czwartki. No, wszystkich chętnych zapraszamy od 6 lat do 100.
Ósme seminarium poprowadził jeden z najbardziej utalentowanych polskich karateków, sensei Piotr Moczydłowski, trzeci dan. W dorobku Piotra są takie sukcesy jak drugie i trzecie miejsce Mistrzostw Świata, czterokrotne Mistrzostwo Europy, pięciokrotne Mistrzostwo Polski i wiele innych tytułów.
No tutaj zostałem zaproszony przez sensei Marcina Staściuka. Bardzo się lubimy i bardzo dziękuję za zaproszenie. Będę prowadził seminarium karate kyokushin dla zawodników, dzielił się swoją wiedzą. Także cieszę się, że tutaj jestem. Dzierżoniów, bardzo fajna miejscowość. Swoje doświadczenia z lat, które nabyłem poprzez wiele treningów, wiele walk na zawodach, podpatrywania tych najlepszych. I to chciałbym przekazać, żeby polskie karate było jak najlepsze. Karate jest dla wszystkich. Karate jest taką uniwersalną sztuką walki, gdzie każdy znajdzie coś dla siebie. Nie każdy musi być mistrzem świata oczywiście, nie każdy musi startować na zawodach, ale jest wiele takich form jak kata, też doskonalenie innych form technik. Także mały, nawet dzieci od 4. roku życia już trenują karate. Bardzo fajna sentencja Masutatsu Oyamy, twórcy karate kyokushin. Karate nigdy nie było sztuką agresji.
Zawodnicy podkreślają, że karate jest częścią ich życia i dzięki niemu stają się lepszymi ludźmi.
Czuję się dobrze z tego powodu, że ćwiczę.
Spełniam się w sumie. Tak sportowo czuję się, że czuję się lepiej wtedy, kiedy ćwiczę. Mogę sobie się odstresować. Jak mam zły dzień, idę na trening, zaczynam sobie, wyłączam się totalnie, zaczynam się trenować i potem wychodzę i zmieniam się, kompletnie inny człowiek jest po treningu. Każdy może trenować karate, ale jeżeli chce się coś osiągnąć bardziej, to trzeba mieć troszkę silną psychikę, bo to jest taka samodyscyplina. I trzeba, jeżeli chce się do czegoś osiągnąć, to trzeba się zbierać w sobie i motywować siebie samego, żeby ćwiczyć jak najwięcej.
Zgrupowanie odbyło się na hali OSiRu w Dzierżoniowie, podczas którego odbyły się trzy treningi pod kątem kumite z udziałem 50 zawodników z 12 klubów. W trakcie sześciogodzinnego seminarium Piotr Moczydłowski zdradził swoje triki, jakimi można zaskoczyć przeciwnika, oraz skupił się na walce w zwarciu i zwracał uwagę, jak ważne jest łapanie dystansu. Wszyscy byli pełni podziwu, z jaką lekkością sensei wykonuje różnorodne techniki. Seminarium zakończyło się uroczystą kolacją w Cichej Wodzie w Lasocinie, podczas której zaproszeni goście świętowali zdobycie czwartego dana sensei Marcina Staściuka oraz 30-lecie jego pracy instruktorskiej w klubie.